Dion on the track.
Pogubiona głowa. Było za duże tempo, bo każdy plak to ziomal. Zajebałem kwas parę lat wstecz, ale ten strach nie chce mnie opuścić. Staram się dolecieć na trzeźwo, jak robię formę, no to wiem, że od A do Z. Nauczyłem się chuja wbijać w ludzi złych. Każdy twój łeb jest kulawy. Dałbyś sobie za gościa odjebać rękę. Trzy lata byś niestety raczej bez niej. Rzadko na trzeźwo, często jest pizda taka, że chciałbym leżeć, mordo, siedzę ledwo. Dookoła ziomków paru zawsze, ale jeśli ich tu nie ma, robię swoje, to jest ważne.
Robiłem dziwne rzeczy, mordo, minęło mi parę lat, tak.
Ale latałem tak samo, teraz nie chcę widzieć świata. Założone na oczy, mam coś, jakbym nic nie widział. Czuję się tak samo, ale zajebałbym Żyda. Chore styki popalone są. Jestem elektrykiem, mam więc raczej naprawię. Jeśli się ktoś pyta, co robię, to robię sos. Nie wszystko przecież kurwa musi być zgodne z prawem. Życie się kręci jak dwa osiem fela. Nie odbieram, ktoś dzwoni i pierdolę melanż. Zawsze miałem wiarę, mordo, że to tak ma być. Nie chcę się nikomu z niczego tłumaczyć. Życie się kręci jak dwa osiem fela. Nie odbieram, ktoś dzwoni i pierdolę melanż. Zawsze miałem wiarę, mordo, że to tak ma być. Nie chcę się nikomu z niczego tłumaczyć.